Witajcie w magazynie Motowizja. Dzisiaj będzie nieco mroczny klimat, ale ten mroczny klimat rozświetli tenże samochód. No dobra, prawda jest nieco inna. Pogodę mamy jaką mamy, leje deszcz, więc szukaliśmy miejscówki, żeby się trochę schować. O właśnie, auto się odezwało, słuchajcie, ono żyje. Hyundai Kona to nasz dzisiejszy bohater, samochód, który jak widzicie właśnie w tych warunkach pokazuje, że stylistycznie to jest niesamowicie ciekawa sprawa. Dzisiaj w naszym programie będziecie mieli okazję zobaczyć ten samochód nie tylko w jednej, ale praktycznie w czterech odsłonach, dlatego że Kona oferuje szeroki wachlarz wersji wyposażeniowych, ale też silnikowych. To dzisiaj w naszym programie. Najczęściej w tym momencie naszego programu mówię Wam o stylistyce danego samochodu. No i w przypadku najnowszej Kony owszem jest o czym rozmawiać, bo ten samochód wygląda ciekawie, świeżo, dynamicznie. No wygląda po prostu jak koncept car wyjęty gdzieś z jakiegoś salonu w Genewie czy w Paryżu. Natomiast no, tym razem będzie nieco inaczej, bo jak widzicie mamy tutaj aż cztery samochody i każdy z nich jest inny. Każdy ma inny napęd, inny silnik. Przygotowaliśmy dla Was wersję elektryczną, benzynową w wersji podstawowej, hybrydową oraz benzynową w wersji N-Line, która ma prawie 200 koni mechanicznych. Zatem zajrzyjmy pod maskę i zobaczmy, czym te samochody się od siebie różnią i jakie mają parametry. Wiadomo, że w każdej marce i w każdym modelu jest pewna hierarchia, jeżeli chodzi o wielkości silników, no i my też będziemy się dzisiaj tego trzymać. Zaczynamy od wersji bazowej 1.0 i tak moim zdaniem to będzie jeden z popularniejszych samochodów, jeżeli chodzi o wybór najnowszej Kony. No nie dlatego, że ten silnik jest najtańszy, ale tutaj mamy do dyspozycji właśnie jednostkę trzycylindrową 1.0 o mocy 120 koni mechanicznych. I mam takie wrażenie, że to jest całkiem niezłe optimum dla tego auta. Bo owszem, nowa Kona urosła względem swojego poprzednika, jest przestronniejsza, no ale umówmy się, przy tych ograniczeniach prędkości, przy tych wszystkich radarach, kontrolach i tak dalej, cenach mandatów, nie wiadomo jak szaleć na drogach, nie ma co, bo to się najczęściej źle kończy i jeżeli chodzi o punkty karne, i jeżeli chodzi o finanse. Tutaj mamy do dyspozycji silnik, który w zupełności napędzi ten samochód do tych takich standardowych prędkości, nie będzie zawali drogą, nie zrujnuje Wam budżetu przy dystrybutorze. Przypominam tylko 1.0, 3 cylindry, 121 koni mechanicznych. To jest wersja podstawowa. W tym przypadku, akurat jeżeli chodzi o tę testówkę, sprzężona z 6-stopniową manualną skrzynią biegów, ale przejdźmy sobie do kolejnej z wersji, tym razem do wersji hybrydowej.
Zmieniliśmy kolor pojazdu, teraz mamy bordową Konę, podnosimy maskę i skoro już właśnie o kolorach mowa, to jeżeli widzicie pomarańczowe przedwody pod maską, to wiedzcie, że coś się dzieje. Tutaj mamy silnik hybrydowy, a więc połączenie jednostki benzynowej z jednostką elektryczną. Jednostka benzynowa to silnik 1.6 czterocylindrowy, do tego właśnie układ hybrydowy. Ten samochód ma moc 141 koni mechanicznych i to jest też takie optimum dla tych, którzy cały czas cenią sobie oszczędność, ale też będą chcieli mieć auto nieco dynamiczniejsze niż ta wersja 1.0. I tak jak tam mówiłem, że to może być jeden z częstszych wyborów, tak samo tutaj mam wrażenie, że właśnie ta wersja hybrydowa to może być taki must have, jeżeli chodzi o najnowszą Konę. Ale to oczywiście nie jedyna wersja, którą mamy dzisiaj dla Was, bo za chwilę zobaczycie kolejne dwie równie ciekawe. Była podstawowa benzyna, była wersja hybrydowa, czas na benzynę najmocniejszą w gamie i tutaj do dyspozycji mamy też silnik czterocylindrowy, silnik z turbiną, podobnie jak ten 1.0, natomiast tutaj do dyspozycji jest prawie 200 koni mechanicznych, dokładnie 198. A więc dla tych, którzy dzisiaj patrzą w te foldery, patrzą w katalogi, patrzą w internet, mówią, no dzisiaj już nie ma tych samochodów takich czterocylindrowych, benzynowych, mocnych. Proszę bardzo, oto dowód na to, że są. W Hyundaiu cały czas można coś takiego znaleźć. Co też istotne, to właśnie w przypadku tychże wersji, właśnie tej konkretnie, konfiguracji jest dość dużo. No owszem, diesla już nie znajdziecie, ale te silniki możecie łączyć ze skrzynią manualną, ze skrzynią automatyczną dwusprzęgłową i co też ważne, na przykład taką wersję jak tutaj możecie sobie doposażyć w napęd 4x4. A więc, no zobaczcie, nie dość, że stylistycznie ten samochód się wyróżnia, bo mamy tutaj N-kę, mamy 200 koni, mamy czterocylindrówkę, mamy turbo, mamy napęd na 4 koła, mamy 7-stopniową skrzynię dwusprzęgłową, a to wszystko upakowane w bardzo praktycznym, funkcjonalnym nadwoziu. Właściwie już SUV-a, a nie crossovera, bo tak jak mówiłem, Kona dość mocno urosła. Benzynówka dla tych, którzy cały czas marzą o tych silnikach. Tymczasem zamykamy maskę i idziemy do tego, co jeszcze w ofercie, czyli do wersji elektrycznej. No i czas na wisienkę na torcie, bo gdybyśmy mieli właśnie mówić o nowej Konie, to najważniejszą zmianą w stosunku do poprzednika to nie są wymiary, to nie jest ten wygląd, to jest cała filozofia tego samochodu, dlatego że tak jak wcześniejsza generacja produkowana była głównie z myślą o wersjach benzynowych, z myślą o tym, że no dobra, wsadzimy hybrydę, wsadzimy elektryka, tak tutaj jest już zupełnie inaczej, dlatego że ten samochód, druga generacja Kony została zaprojektowana przede wszystkim z myślą o wersji elektrycznej i taką właśnie tutaj dla Was mamy. Zatem zanim podniosę maskę, to zwróćcie uwagę, właśnie gniazdo ładowania od czoła, po to, żeby było wygodnie, dostępnie.
Ale też to wszystko się w jedną całość zamyka, jest bardzo aerodynamicznie. O to też w tym aucie chodziło. No i tutaj, kiedy podnosimy klapę, zobaczymy tylko wielką połać zakrywającą właśnie tę jednostkę elektryczną. No tak, jednostkę. Mówię tak, jakby to była tylko jedna wersja, ale tak nie jest. Dlatego, że jeżeli zdecydujecie się na elektryczną Konę, to do wyboru macie dwie wersje. Możecie wybrać wariant z mniejszą mocą, 156 koni, wówczas pojemność akumulatorów to jest 48 kWh, albo jeżeli to dla Was za mało mocy, za mało akumulatora i zasięgu, bo ten samochód, który ma ten mniejszy wariant według normy WLTP może podróżować na dystansie około 377 km. Jeżeli to dla Was za mało, to możecie wybrać Konę w wersji z jednostką, która ma 218 koni mechanicznych i która ma akumulator o pojemności 65 kWh. I ten samochód według normy WLTP powinien przejechać ponad 500 km. No oczywiście musicie pamiętać, że większa bateria to większy ciężar, więc różnica w osiągach może nie być aż taka spektakularna, ale właśnie macie wybór. No i to też świetnie pokazuje, że na tle tych wszystkich jednostek, o których tutaj mówiłem, sami przyznacie, jest tego całkiem spory wybór. To sam fakt, że do wyboru są jakby dwie wersje elektryczne, pokazuje, że o taką filozofię w tym modelu bardzo chodziło. Słuchajcie, pogoda nam dzisiaj nie sprzyja wybitnie. Tak jak ostatnio mieliśmy piękne słońce, tak dzisiaj mamy, chciałoby się powiedzieć, piękną jesień tejże zimy, bo leje deszcz. Ale schowaliśmy się do wnętrza jakże przyjemnego i nawet w ten pochmurny dzień fakt, że mamy okno dachowe, powoduje, że jest jakoś przyjemniej w tej kabinie, jest jakoś tak sympatyczniej. No przyjemnie jest też dlatego, że zmarzliśmy, więc korzystamy z grzanych siedzeń. Ja jeszcze dodatkowo z grzanej kierownicy i to jest coś, co naprawdę w takich warunkach pogodowych jest świetne. Jeżeli chodzi o ilość miejsca w kabinie, no nie ma się do czego przyczepić, bo już w poprzedniej generacji Kony z przodu tego miejsca nie brakowało. Ja się czuję tu, jakbym siedział w samochodzie klasy kompakt. Zresztą wszyscy podkreślają, że dodanie tych kilku centymetrów do nowej Kony spowodowało, że ten samochód właśnie już nie jest crossoverem, raczej idzie w stronę kompaktów, a więc można go nazywać SUV-em. No i tak faktycznie z przodu się w tym samochodzie czuję. Co ważne, z tyłu tego miejsca też jest więcej. Zadbano o ten drugi rząd, zadbano o to w taki sposób, że po pierwsze właśnie przybyło tych centymetrów, rozstaw osi jest większy, ale też zadbano konstrukcją tychże siedzeń, które są wyprofilowane w taki sposób, są zwężone w takim najbardziej kluczowym fragmencie. Ja tego w ogóle nie czuję, żeby te siedzenia były jakieś takie mniej wygodne, mniej komfortowe przez to, natomiast dla drugiego rzędu ma to niebagatelne znaczenie. Poza tym wszystko jest jasne, klarowne, no królują ekrany, jak to dzisiaj już bywa w samochodach. Spore ekrany, bo 12 cali przede mną, 12 cali obok. Tutaj centrum informacji a propos samochodu, czyli oczywiście wszystkie wskazania zegarów, wszystkie wskazania komputera pokładowego. Tutaj centrum multimedialne, ale wracając jeszcze do tego, że tutaj mamy to centrum dowodzenia, że tak powiem, samochodem i informacje na temat samochodu, to fajne jest to, co było już też w poprzedniej generacji, czyli w momencie, kiedy wrzucamy sobie kierunkowskaz, zmieniają nam się te tarcze na obraz z kamer i widzimy jeszcze więcej niż w tych całkiem sporych lusterkach. Fajne też jest to, że zastosowano selektor wyboru kierunku jazdy tutaj przy kierownicy. To powoduje, że po pierwsze jest to blisko ręki, jest to wygodne, funkcjonalne, no jak w starych amerykańskich samochodach, słuchajcie, gdzie w ten sposób taką wajchą zmieniało się tutaj biegi. No oczywiście to jest dużo mniejsze, dużo bardziej subtelne, ale wygodne, komfortowe. Dzięki temu tutaj na tunelu środkowym mamy mnóstwo miejsca. W tej chwili ogromny schowek, ale wystarczy nacisnąć jeden klawisz, drugi klawisz i już pojawiają się cup holdery, ładowanie telefonu, ogromny schowek, cup holdery. Projekt tej deski też jest przyjemny dla oka, dzięki temu, że takie szczotkowane aluminium tutaj wprowadzono. I co ważne, w porównaniu do Tucsona, do którego ten samochód w jakiś sposób się porównuje, no bo wiadomo, że Tucson to taki trochę większy brat modelu Kona, to w przeciwieństwie do Tucsona zrezygnowano z pól dotykowych. Tak jakby Hyundai trochę się wsłuchał w użytkowników i stwierdził, że no może mają rację, że te pola dotykowe to nie do końca dobry pomysł. Zostawmy fizyczne przyciski, bo jednak ten ruch przycisku pod palcem, gdzie wiemy, że coś się zadziało, o właśnie, wcisnęliśmy mapę na nawigacji, powoduje, że od razu mamy informację, aha, kliknęliśmy, zaakceptowane, coś się wydarzyło. A więc to też jest fajne, że z jednej strony ta nowoczesność wszechobecna w tym samochodzie, a z drugiej strony rozwiązania jednak klasyczne, które po prostu się sprawdzają i to od lat. Skoro już była mowa o wymiarach i funkcjonalności, to warto jeszcze dodać, że ten samochód zyskał nie tylko na przestrzeni dla pasażerów pierwszego i drugiego rzędu, ale zyskał też na przestrzeni bagażowej, dlatego że poprzednia Kona miała bagażnik o wielkości tej takiej standardowej, czyli najczęściej używanej, kiedy mamy normalnie złożoną kanapę tylną. To było około 360 litrów. Teraz ta wartość jest znacznie większa, bo tych litrów mamy 460, a więc słuchajcie, no około 100 litrów pojemności więcej. To jest naprawdę świetny wynik i teraz bagażnik tego samochodu, no śmiało takie 4 osoby mogą się spakować i całkiem daleko tym autem pojechać. Właśnie, my jedziemy dzisiaj wariantem tym hybrydowym, jeździmy głównie po mieście, no takie właśnie warunki pogodowe i sytuacyjne nas też zastały, że po prostu szukamy miejsca, żeby gdzieś się tym autem schować, żeby móc je po prostu nagrać. A więc tutaj słychać, czuć, widać, że przede wszystkim realizowany jest ten napęd elektryczny. No ruszamy bezszelestnie, benzynówka uruchamia się za chwileczkę, natomiast to jest to, co mówiłem, że dla tych, którzy cenią, o właśnie, odezwał się sygnalizator, że przekroczyliśmy delikatnie, bo tylko 1 km na godzinę, Ograniczenie do 40, a więc dla tych, którzy zapominają, też ważna informacja, taki system monitorowania w tym samochodzie jest, który będzie Wam przypominał o tym, że pewne ograniczenia prędkości się zdarzają. Stylistycznie ten samochód z całą pewnością wyróżnia oświetlenie. Chociażby zobaczcie tenże pasek LEDowy przez całą szerokość nadwozia, zarówno z przodu, jak i z tyłu. Ale skupmy się na razie na tym, co widać tutaj, czyli właśnie na tym tylnym pasku. Ten pasek powoduje po zmroku, że po pierwsze widać cały gabaryt, całą szerokość tego nadwozia. On zachodzi też na boki, więc dokładnie widać, gdzie krawędzie tego auta się kończą. Poza tym no, Kony po zmroku nie pomylicie z żadnym innym autem. Tych linii takich ciekawych w tym wozie jest znacznie więcej. Chociażby ten pas, który ciągnie się tutaj od spoilera aż do przedniej części nadwozia, gdzie również czeka na Was potężna, na całą szerokość listwa LEDowa. Pochylę się nieco nad tymże pojazdem. Oczywiście, tak jak mówiłem, pasek LEDowy tutaj, no oczywiście to też nie jest światło główne tego auta, natomiast ciekawy akcent stylistyczny. Światła główne, słuchajcie, są umieszczone tutaj. O, on znowu ożył. No tak już z hybrydami jest.